Zupa rybna. Dziś rano drużynowy wszedł do naszego baraku i powiedział: Chłopaki, a może zamiast iść na plażę razem ze wszystkimi, chcielibyście pójść na ryby? Tak! Odpowiedzieliśmy wszyscy. Prawie wszyscy, bo Paulin nie powiedział nic. On się zawsze wszystkiego boi i chce wracać do domu. Gwalbert też nic nie powiedział. Jeszcze spał. Dobrze, powiedział drużynowy. Uprzedziłem już kucharza, że przyniesiemy mu na obiad ryby. Nasza drużyna poczęstuje cały obóz zupą rybną. W ten sposób inne drużyny dowiedzą się, że drużyna Sokole Oko jest najlepsza ze wszystkich. Na cześć drużyny Sokole Oko! Hip hip! Hurra! Zawołaliśmy wszyscy, oprócz Gwalberta. A nasze zawołanie to? Zapytał drużynowy. Odwagi! Krzyknęliśmy wszyscy, nawet Gwalbert, który się obudził. Po zbiórce, kiedy inni szli na plażę, pan Rato, kierownik obozu, kazał nam dać wędki i starą puszkę z robakami. Nie wracajcie zbyt późno, żebym zdążył przygotować zupę! Zawołał śmiejąc się kucharz. On zawsze się śmieje i bardzo go lubimy. Kiedy przychodzimy do kuchni, zaczyna krzyczeć: Uciekać mi stąd, żebracy! Zaraz przegonię was moją wielką chochlą! Zobaczycie! I daje nam ciasteczka. Z wędkami i robakami doszliśmy na sam koniec mola. Nie było tam nikogo oprócz jakiegoś grubego pana w białej czapeczce na głowie, który akurat łowił ryby i niezbyt się ucieszył na nasz widok. Po pierwsze, żeby łowić ryby, powiedział nasz drużynowy, potrzebna jest cisza. W przeciwnym razie ryby przestraszą się i uciekną. Macie być ostrożni i żeby mi nikt nie wpadł do wody. Nie rozchodzić się. Zabraniam wam wchodzić na skały. Uważajcie, żebyście się nie pokaleczyli haczykami. Długo tak jeszcze? Spytał gruby pan. Co? Zapytał nasz drużynowy zdziwiony. Pytam, czy długo jeszcze zamierza pan się drzeć, jakby pana obdzierano ze skóry, powiedział gruby pan. Takimi krzykami przestraszyłby pan wieloryba. Tutaj są wieloryby? Zapytał Benon. Jak tu są wieloryby, to ja sobie idę, krzyknął Paulin i zaczął płakać. I mówić, że się boi i że chce wracać do domu.
Ale nigdzie nie poszedł. Za to poszedł sobie gruby pan. I bardzo dobrze, bo zostaliśmy sami i nikt już nam nie przeszkadzał. Kto z was był już kiedyś na rybach? Zapytał drużynowy. Ja, powiedział Atanazy. W zeszłym roku złowiłem taką rybę. I rozłożył ramiona jak mógł najszerzej. Zaczęliśmy się śmiać, bo Atanazy to straszny kłamca. Chyba nawet największy z nas wszystkich. Kłamiesz, powiedział mu Benon. A ty mi zazdrościsz i jesteś głupi, powiedział Atanazy. To była taka ryba. I Benon skorzystał, że Atanazy ma rozłożone ręce, żeby dać mu w ucho. Spokój! Wy dwaj, bo zabronię wam łowić. Zrozumiano? Krzyknął drużynowy. Atanazy i Benon się uspokoili, ale Atanazy powiedział jeszcze, że sami zobaczymy, jaką wyciągnie rybę i żebyśmy sobie nie myśleli. A Benon, że jego ryba na pewno będzie największa ze wszystkich. Drużynowy pokazał nam, w jaki sposób zakłada się robaka na haczyk. Przede wszystkim, powiedział, uważajcie, żebyście się nie pokaleczyli. Próbowaliśmy zrobić, jak nam pokazał, ale to nie było łatwe i drużynowy musiał nam pomóc, szczególnie Paulinowi, który się boi robaków i pytał, czy nie gryzą. Kiedy robak już był na haczyku, Paulin bardzo szybko zarzucił wędkę, żeby znaleźć się od niego jak najdalej. My też zarzuciliśmy wędki, oprócz Atanazego i Benona, którym poplątały się żyłki, oraz Gwalberta i Kaliksta, którzy zajęci byli urządzaniem na molo wyścigów robaków. Pilnujcie spławików, powiedział drużynowy. Pilnowaliśmy spławików, ale nic specjalnego się nie działo. A potem Paulin krzyknął, podniósł do góry wędkę, a na końcu wędki była ryba. Ojejku, ryba! Zawołał Paulin. Mamusiu! I puścił wędkę, która upadła na skały. Drużynowy przejechał ręką po twarzy, popatrzył na płaczącego Paulina i powiedział: Poczekajcie tu na mnie. Pójdę po wędkę tego małego, tego małego niezdary. Drużynowy wszedł na skały, a to jest niebezpieczne, bo tam jest bardzo ślisko. Ale wszystko poszło dobrze. Poza tym, że zrobiła się draka, kiedy Kryspin chciał mu pomóc i zjechał do wody. Drużynowemu udało się go wyciągnąć, ale krzyczał tak głośno, że widzieliśmy, jak hen daleko na plaży ludzie wstają, żeby zobaczyć. Kiedy drużynowy oddał Paulinowi wędkę, ryby już nie było. Ale najbardziej Paulin ucieszył się z tego, że nie było też robaka i zgodził się łowić dalej pod warunkiem, że więcej mu nie założą robaka na haczyk.
Pierwszą rybę złowił Gwalbert. W ogóle to był jego dzień. Najpierw wygrał wyścigi robaków, a teraz złowił rybę. Poszliśmy wszyscy zobaczyć. Ryba nie była bardzo duża, ale Gwalbert był dumny mimo wszystko i drużynowy mu pogratulował. Potem Gwalbert powiedział, że ma to już z głowy, bo złowił swoją rybę. Wyciągnął się na molo i zasnął. Druga ryba trafiła się, nie zgadniecie komu. Mnie. Wspaniała, naprawdę niesamowita. Była tylko trochę mniejsza od tej, którą wyciągnął Gwalbert, ale i tak bardzo mi się podobała. Szkoda tylko, że drużynowy skaleczył się w palec haczykiem, kiedy ją zdejmował. Dziwne, od początku czułem, że tak się stanie. Może właśnie dlatego drużynowy powiedział, że pora wracać, chociaż Atanazy i Benon krzyczeli, że jeszcze nie, bo nie udało im się jeszcze rozplątać swoich wędek. Kiedy żeśmy dawali ryby kucharzowi, było nam głupio, bo dwie ryby na zupę dla całego obozu to może trochę mało. Ale kucharz roześmiał się i powiedział, że doskonale, właśnie tyle mu było trzeba. I w nagrodę dał nam po ciasteczku. No i wiecie, ten kucharz jest fantastyczny. Zupa była bardzo dobra. I pan Rato zawołał: na cześć drużyny Sokole Oko! Hip, hip, hurra! Odpowiedzieli wszyscy i my też, bo byliśmy okropnie dumni. Potem spytałem kucharza, jak to się stało, że ryby w zupie były takie duże i skąd się ich tyle wzięło. Na to kucharz zaczął się śmiać i wytłumaczył mi, że ryb przybywa podczas gotowania, a że jest strasznie fajny, dał mi kanapkę z dżemem. Drodzy Państwo, Kryspin czuje się dobrze i miło mi donieść, że jesteśmy z niego bardzo zadowoleni. Chłopiec jest świetnie przystosowany i dobrze żyje z kolegami. Czasem może zdradza skłonności do udawania twardziela, zechcą Państwo wybaczyć mi to określenie. Chciałby, aby koledzy uważali go za mężczyznę i za wodza. Dynamiczny, z wysoce rozwiniętym zmysłem inicjatywy. Kryspin ma duży wpływ na swoich młodych przyjaciół, którzy podświadomie podziwiają jego zrównoważenie. Miło mi będzie zobaczyć Państwa przy okazji Państwa pobytu w tych stronach. Fragment listu pana Rato do rodziców Kryspina.